Prawo stwierdzonej Wladyku Arkadie, uczestniczy Jocze Paroch, czyli Władimir Księże, Szanowni Goście, Drugi Chrystus Sestry i Braty. Nie będę mówił po ukraińsku, ale myślę, że wszyscy goście zrozumieją i bodaj sens, bodaj ogólnie. Postaram się nie spieszyć bardzo. Приємно привітати мене сьогодні всіх вас, які прибули до цього нашого парафіального храму тут у Шпротаві, щоб передовсім дякувати Богові за 60 років існування нашої парафії тут в цьому місті, у Шпротаві. В першій черзі вітаюся дуже сердечно владику Аркадія Трохановського, який очолює цю Божесну Літургію. dla Владикар Arkadia, jak pierwszego Episkopa Olsztynsko-Gdańskiego co jest pierwsza liturgia taka można mówić premicyjna, tu u jego rідni parafii. I сьогодні to witamy go jak stoję naszej naszej liturgią jego archiereiskoj liturgią tu nas w naszym Радіємо, що Владика прийняв запрошення. Здається, мабути скоріше, хіба на храмовий праздник. Ми зустрічаємось тепер сьогодні на ювілейних святкуваннях. Разом з Владикою також вітаємо і маму Владики, яка тут залишилася сама тепер, хоча родина була велика, але сьогодні бодай, і сестра є Владика Аркадія, і, і брат, так, десь також є. Так що вітаємо, вітаємо сердечно. serdecznie. cielu rodzinę Trochanowskich. Dużo serdecznie witam także jako gospodę tego kościoła, od Andrija z jego żoną, z jego rodziną, ale przede wszystkim z całą jego parafialną rodziną. wamy, bo to jest wasz jubilej, to jest wasze świętowanie, to jest wasze święto. Dziękuję za zaproszenia, dziękuję za przygotówkę tego dzisiejszego świata, z tego, co ja czuł, co mówił i co zobaczył, co mnie mówił o tej co zobaczył tak sam no wy tu prowadzili duże, dużo, godzin, dniu, tygodni na robocie. I to nawet czasami na czarnej robocie. Dziękuję. Chociaż to dla was. Nie dla mnie, a to dla siebie wyrobili, ale e, cieszymy się, że Jecie owo czy tak w ciągu budynku, w ciomu chrami, w tych świadkowaniach, ale wszystkim w tomu duchownemu nastroje jakie się wsi mają. Jeszcze raz witam przywiedzionego księdza. Kiedyś tutaj parafia nasza w, w szprotawie korzystała z gościnności z kościoła w rynku ale od 1993 od roku jest u siebie. Gdyby nie było tego pierwszego okresu, to myślę, nie byłoby tego drugiego dzisiejszego jubileuszu. Dziękuję bardzo również za obecność panom burmistrzom i ze Szprotawy, i z Polkowic i wymienionym wcześniej tutaj wszystkim przedstawicielom władz, i gościom, przedstawicielom szkół, z których korzystamy również. Cieszymy się z waszej obecności i też po wyjściu wojsk radzieckich ze Szprotawy. To ówczesne władze no, zdecydowały, żeby ten budynek ten obiekt, który był w opłakanym stanie, żeby przekazać na potrzeby parafii grecko-katolickiej. Dzięki temu został on odnowiony, odbudowany, podniesiony z ruiny i dzisiaj z niego korzystamy i stanowi centrum naszego życia duchowego, parafialnego. Ale będąc przygłoszony, chcę jeszcze takoż podziękować naszym oczom, jaki byli wczoraj. To był wczoraj na wieczorni, baczył my tu modliliśmy na wieczorni. Byli nasi oci ojciec między Julian, ojciec Mitrat Zielonej chory. byli także inni oci ojciec Roman, dekan Poznański, którzy i modlili się razem z nami, i także służyli tu przy Prestoli. W nie może być, ale wczoraj były z zami Solidarni i Solidarni jest w modlitwie. Tak, że radzi już, co one były wczoraj. Drogi wysci i braty, zdajecie, że u mnie propowiedź napisana, ale wyjdę chyba dołszy, jak mala buty. Kramowy praznik prowadzenia Hospodniego wywiznaczali wyznaczali w, w serpni. Ale sodni mają tu spinno razem na wodu, możliwość modlić się i dziękować Bogu za 60 roków. Bożesnej liturgii tutaj w Pratawii, jaki rozpoczęłeś, o ich zgadał w 1931 roku. Służbę Bożą Perszu oczodowył tu w włożonej pamięci Volodymer Hajdukiewicz, bołuszy paroch krewoi na Lemkiwszczyni, niedaleko Pantnej, jakiej tu znajdował się wyselanej w ramach akcji Wisła razem z wami, czy starszym osobom, a czy, z, czy z każdym z baćkami czy z djedami. Protacz Hajdukiewicz żył tu w protawi i kiedy tylko pojawiła się możliwość służby Boży dla naszego narodu w naszym obrzędzie, on założył służenia w łacińskim obrzędzie i widał sobie powniściu do śmierci w służeniu naszej cerkwi, dla której, dla której był wystawczony. W 57 roku począł on do do lichneci, ta do modły, a także do już także tej Andrzej zgadał. 10 km z Wicy, Widzy Szprotawy, Leszna do Liszniowa. Skoro tak wyjawiło się, że do Leszna do dojeżdżać, to nie każdy małą maszynę. przeważno każdy nie małą maszyny. I to mu ważko tam było na do izdyty I poczęły się starania, żeby można było służyć tutaj, w mieście, w Szprotawie. I co stało realnym w 1971 roku. Służba Boża służyła się w kosteli Uspinia, Zaśnięcia. Proszę to i Bogorody czy w rynku. E... Początkowo też służył jeden razem misieć w, w Służbu Bożą. E... A w niczej niedzieli dojść poizdom do Lignyci, do Modly. Ja wczoraj mówił, już zostarczał go na poczekalni PKP w Lignyci, gdzie my tak na służbę Bożu w Lignyci, jaka służyła się o godzinie II після obidu. Otecz Hajdukiewicz służył naszemu narodu aż do swojej śmierci w 1974 roku. Пам'ятаю оча Гайдукевича, я, я був його міністрантом аж до кінця 2 класу середньої школи. Він ще був міністрантом туперішнього владики Івана. E, e, також я відвідував e, Володимира тут у Протаві. І більшість майже старших з нас осіб була також на його похороні, e, який був таким великим віче, z zibrania naszego narodu, ale nie tylko także miejscowych rymokatodów, którzy brali udział, szanowali ojca Hajdukiewicza i brali udział w u jego pochoroni. Spoczywaje jedynie na składowisci Tutaj, w domyślamy myślę, że przynagodzi takich jak ciżodnio warto takosi za niego pamiętaty, kto może takosi ty jego mohelo na składowisć. Po śmierci ojca Wołodymira 84 roku, jak ja już to dziecię nasza władza robiła wszelkie starania, żeby nie zakończyć służeń, służby Bożej i tutaj u Sportawie. Problema była jedna. Bóg był wielki brak swiażdżenek. Osobliwo pierwszy rik dla Szprotawy, Rihnyci, dla modli, był ciężki, bo nie było w roku paroch postyjnego. Dojeździli różni swiażdżenki. Szczojno 80 Piato Moroci przyszedł do Lignyci, a także do Szprotawy, te jest senior, archiepiskop, Iwan. I później, jeszcze tutaj, jak już powiedział ojciec Andrii, po zaczęli służyć inni ojcieci, ojciec Jadwiga Rożak. Od 1984 roku razem pomagał mu ojciec Julian Chojniak początkowo, a także ojciec Bogdan Miszczyszyn. ostatecznie w 1989 roku ojciec Julian stał parochom a w 2004 roku przekazał duszpasterstwo yy, oczu Andrii, którego ja przeznaczyłem tutaj najpierw administratorom, a później parochom. To już prawie 20 lat. już 20 lat, jako otec Andrii tu jest, a wam wydawało się, że on tak niedawno przyszedł. To są daty z historii. Warto także wspomnieć o tym budynku. Про нього також я і вже згадував, та й згадував, який був тут переданий. І тут був, він був посвячений у му році і від цього часу e, великим зусиллям парафіан, передовшим парафіан, місцевих парафіан, які приходили, ремонтували, прятали, прибирали, викидали e, грузи жінки підлогу, як вчора пані Оля говорила, e, витирали, а то груз. Brud też trzeba było zrobić, ale wdało się. Ważnym momentem także było też był rik, czas, kiedy zamieszkał tu ksiądz. Nie mówię że o ojcua Hajdukiewicza, ale o te czasy, od że 2003 rok, kiedy tu przyszło te ciandry, jak szczęś odcia e, Juliana, ale że był na miejscu ksiądz i każda parafia, jaka ma je, Swojego świadczennika na miejscu, poczynaje z owszem inaczej działać. My to widzimy do dzisiejszego dnia. Taka sytuacja, gdzie nie dojrzaje nedzili, je romadach, ma świadczennika, gdzie świadczennik dojeżdża tylko w niedzielę, jest w naszych parafiach, w małych gromadach, dochodzi ma swoją cerkwę i dochodzi utrzymać o W większych gromadach, jak jest świadczennik, jakie je parafia, jak jest swoja cerkwa, z inaczej idę życia a także jest samo wartości parafian zawsze inaczej, co też widzimy po Was, dziękuję Bogu. Nie można jednak wileju, nawet kiedy to jest 60 istnienia parafii, zbudować tylko na datach i na głównych wydarzeniach, to na historii. Parafia to przede wszystkim nie tylko historia, ale przede wszystkim to jest wspólnota ludzi, to żywy organizm. I to mu zwrócić uwagę na różne aspekty życia tej cerkownej gromady. Tomu też parafia Szprotawy od samego początku była i dalsze jest wspólnotą duchownego życia ta wspólnotą, w której oswaczują się jej członkowie. To jest wspólnota ludzi. Od 60. roków parafiany Szprotawy, nawet to, kiedy nie była to formalnie jeszcze uznana państwową parafia, ale tylko duszpasterstwo, zbierali się do wkola prestola, na jau przynosiła się bezkrowna żertwa naszego spasytela. Pryśta Eucharystia hurtowała was, czy to było leśno do licznie, czy to było w kosteli, czy późniejsze u siebie, tych ludzi na tomu duchownym рівni i tworzyła z was rodzinę, duchowną rodzinę. bez Eucharystii, bez dilno i szczoswiatoczno i i Służby Bożej nie byłoby się świat. Wszude tam, gdzie my poczynali, to wszędye poczynalo się i wid liturgii. Jakżco bóle ludy, jaki prychodyle na liturgiu, to piñiše ta i tworila się, ciła większa spilnota. Jak nie było liturgii, nie było komu, nie było zacikawlenych, to i spilnota byrala. Duchowny aspekt parafii: ce mero ochrzeczeni, merypomazani, tudydity. Ce światę tajstwo pokajania, to, kto przez ledni spowiedzi, jaki mały miejsce w tej parafii i dar proszczenia grzechów, jakim Bóg przywraca nam godność Bożych dzieci w śladach upadku. Duchowny aspekt jubileju, to także powinno nie tu podróżni pary na poblębah to z was. Co także ta jest to pomazania udzielone chorym, starszym, ta tym, jaki czego daru potrzebowali na skryplenia duszy i ciała. U waszego uchrami, był też, były też udzieleni u 98 roku, mu tutaj, był świadczyny na świadczyny w 98. rocie diakońskie świadczenia przy sutniu władyci Wladyci Arkadiewi. Wladyk był świadczony na świadczenie kapieńsze w Wrocławiu. Ja jego świadczyłem. Małbuty, w rzewaliski gotowi były na korydor i ich jechał do Olsztyna, no na żal, nie dojechał. Zlomyło choroba, na żal, przymusała i Żalił, no chyba to go w ale dzisiaj mają rady, że my je tutaj razem. Na duchowny aspekt dzisiejszego świata składają się także pochorony, czy też duchowny aspekt członków parafi. Wony ci parafiany, pokini, przeżyły swoje życia w jedności z Bogiem, z i z Duchowną i z patrzynoju, nad Baniam, a wspólnota parafialna prowadziła ich opisze na ostatnim zemśku do rogu dawno czasowo na zustych ubiczności z naszym Spasitelem. Chodzi za buty też i, kiedy mówimy o wilej, proholożone tu Boże Słowo w formie ewangelickich ta apostolskich czytań, ale także i przez swiaśczen... propowidzi na służbie Boży. Kolejbede by było tego propowidowania, kolejbede by było nauczania katechizmu dzieci i młodzi, to nie byłoby wiry, jaka własne zrodzuje i czałoby słuchania. Nam dekolliwaško. вислухати проповідь, а ще важче вислати дітей на навчання свого категіїзму, але без того нема віри. Через зголошення Божого Слова, як Христос голосив до народу Боже Слово, говорив, то там родилася віра тоді. Так само і воно сьогодні є. За кожним разом, як проповідує священик, є це проповідування Христа воплоченого, Христа Розп'ятого та Христа Воскреслого і з мертвих. Якась частка цього священичого проповідування, незалежно, бо священик різно проповідують, ми різно проповідуємо. Краще і гірше разом подобається, раз не подобається, але завжди якась частка з того, що проповідується, залишається в серцях людей. І деколи навіть не то, що ми думаємо, що таке гарне було. Але щось до когось трапляє якийсь такий момент, про який ми, як і голосимо Боже Слово, навіть і не подумали. Духовне надбання, парафіш, парафії це також три священичі. Ta dwa monarza i poklekania. O te ci dwie sestry monachyni dla Syrianki, z jakich odnacze sestra Olcha Poklina, donia o Ciało I otec te Kuźmiak, te kosz blaszemnej pamięci. pamięć. Otec służyć w Waluczyny statach, a Wlady Karkani, jak znajomo, obniał je w Olsztynie. Przy w wielej w waszej parafii warto taką zgadnąć prorizni do dość kulturni, ta nacjonalno patriotyczne inicjatywy, jakie tu narodzowaliś, to opisła były wam realizowani. Warto zgadnąć, że właśnie tu, u protawi, za dzięki inicjatywie, ta waszej gotowości posłużyć innym małe miejsce pierwszy zjazdy żniotsta naszej eparchii. Tutaj właśnie szprotawi, protawi, bo było d i było ochoci. Żynki, jakiej służy, ale nie było kateringu, to wy sami tu warzyły, nie spały, sukuwali, żeby przygostyt jak najkreszcie. Dziękuję za to dużo. Tutaj wylecia i wylosi, wylecia nauczania nie tylko religii, także jednej U was powstało, jak o tej chwili wczoraj mówił, jedno z pierwszych sestryctw, to tożynocza organizacja, jaka no, pomaga przy cerkwi, udziela się przy cerkwi, molęcia.

No, e, kto mi ich, mama mogła, tak, brat, sestra mogły, były w Olsztynie na świadczeniach. Przez COVID, no na żalne, nie można, drzwi do Soboru tak szeroko nie były odkryte. Ale śledzili, bo była transmisja w telebaczyni i tak my w tej sposób zjednaliśmy się. Wasi przedstawiciele brali udział w pracy Soboru w naszej cerkwi w Polski. Wyjeździli na proście do różnych Maryjskich miejsc, także z jednoju. Wy, każdego roku, na Świat i Gory Jawir na Lemkiewszczynie, kiedy molimy tamu tam o piatnicę przed Lemkiewską i Watrują. Wasza Moloń brała uczestniczyć w świętowych spotkaniach młodych w TZ i ta w innych miastach, miastach, państwach, gdzie one odbywały się, szczególnie na koniec roku. Wy też macie te przemieszczenia na górze, w których były wczoraj, w których będziemy dzisiaj jeszcze, Які є не тільки місцем зустрічі, тут, тут проводилися різні зустрічі, конференції, доповіді, але також і маєте тут маленькі музеї, таку маленьку спадщину минулого, яку ваші батьки, діди привезли з рідних земель, з Лемківщини. Воно не пропало. Ті пам'ятки вони тут зберігаються. І тому духові, духовні овочі ваших діл залишаються не тільки в пам'яті, але вони також залишаються в історії нашої церкви і нашої громади тут у Шпротаві. Дорогі христі сестри і брати. Сьогодні в нашому літургійному календарі неділя після Бозвиження чесного і животворящого Христа. Перед хвилиною ви чули довша хвилина вже. Chrystowi słowa na Ewangelistą ewangelistom Markomu 3. o rodzin, każe win, "Kto, to, każe Chrystos, kolych to choczej ty za mnoju, haj zreczecia sebe samoho, niechaj widźmy chryst swi na siebie i idzie dom za mną". Nasz naród wyselony z Lemkiuszyny, ta z innych ridny zemel, między inszymy tut na zelenogierczenu, zwyczajno nie zabuł zabraty z ridny zemel soboju Chrystowego chrysta. Krest ta ikony zabrane z rydnej chaty zawisły u na ścianach przydzielonych wam po niemieckich chat. Ale każdy wyselany zabrał z sobą także krest bólu spowodowany wyseleniam ta wydirywaniem z z батьківських zemel. Zabrał z sobą krest bólu spryczyneny zaleszeniem rydnej cerkwy, pobudowanej Okremem i no i takoż prociechową Vikiów, my nolimy pokolenia naszych prytkiew. Bułce takoż kres bólu, z i niej działania naszej cerkwy na nowych miściach poselenia. Bułce kres takoż bolu bólu, i niej to i pro e, Pownu, Szwedku, Cerkownu i nacjonalną asymilację naszego narodu na tych ziemiach. Nasz naród wziął na siebie na swojej pleci ten krzeszt ważki, ale zdecydował dalej ty za nim, za, z nim za Chrystą. Wy tutaj tu, protawi Protawie setę go już prawie 75 roku, bo w kwitnia kwietnia następnego 2022 roku wypełni się 4 czwarte stolicia od początku akcji Wisła. Ten chrest Chrystowy miał w różny czas, w różnych miejscach, różny ciężar. Dla każdej osoby. Dech to upałpić jego ciacharem i nie zmił, że pójdę się. Insi padali i podnosili się, żeby krokować z nim dalsze, niezależno od obstawy życia ta niezależno od tego, jakie były trudności. I w tej mandrilci podkreślają nas także słowa Chrystowi, powinni podkrepić wam. Isten okażu wam, jedeki niektórzy są tu przystępni, że nie zaznają śmierci, aż poky nie zobaczać carstwa Bożego, co przyjdzie u mogłotności. I już będzie kineć. Jeden z naszych wladyk przygadał w swojej propowiedzi, że egzorcyst, to że to, jakie wyganiaje złogo ducha, zawsze ma z sobą chrest, żeby na diawolu, że on że się chrzestom i nie ma już żadnej władzy nad ludźmi. Świętując dzisiejszych jubilei, nie zapominajmy, że Chrystus, prochristowy Chrystus, on pomógł nam dotrzeć do dzisiejszych jubilejnych świętowania. Bez niego nie może być również nadziejnej przyszłości. Tylko z nim, z chrystowym Chrystusem, my spromozni, pokonać diabła, jego przyjaciół, a protywności, przeciwności tego świata, jaki coraz częściej i częściej. Пробують виступати проти Христа, проти Його церкви та проти охрещених. Але ми змогли з Христом, з Його Христом хрест, пройти ті всі труднощі, випробування і також в майбутності, коли будемо вірні Христові, його Христові, то також і ми не повинні боятися тої майбутності і не повинні падати духом. I to niech ci jubilejni świadkowani, a ci dni świadkowani, Gospodź szczędro wam błagosłowić. Niechaj Jego Chryst będzie silną duchowną oporą dla nas w To mu gratuluję jeszcze raz tego waszą waszego, ośrodnicznego świata. Dziękuję za wasz trud, za to, że wy ten Chryst zmogli, że i nie jesteście Jego. I szowinie dla wszystkich nas, dla was tu tuż w A dla cijelog i našoj церкvi, dla cijelog narodu također підтримкою заохотою, надією на майбутність. Слава Ісусу Христу.